Miesiąc temu chciałbym robić coś, żeby to już nie było powiedzenia miesiąc temu, ale mam 4 zbory. Ale miesiąc temu, jak byłem tutaj na kazaniu, rozmawialiśmy o wybaczeniu i wybaczaniu siebie. Rozmawialiśmy o tym, jak ważne jest zrozumieć, w jaki sposób Pan Bóg nas przyjmuje, w jaki sposób też my powinniśmy podchodzić do siebie. Zrozumiejąc, że tak, zrobiliśmy pewne rzeczy, które może były złe, ale Jezus nie patrzy tylko i wyłącznie na te rzeczy, które zrobiliśmy źle. On patrzy przede wszystkim na potencjał, który mamy w Jego ręce. I w momencie, kiedy przychodzimy do Niego i mówimy do Boga, żeby On zmienił nasze życie, to wtedy pojawia się w życiu chrześcijanina pewną decyzję, żeby naśladować Jezusa. I ta decyzja publicznie objawiona z tego, co czytamy w Biblii, to jest właśnie obecność Ducha Świętego w naszym życiu w postaci tego, że podejmujemy decyzji chrztu, tak, że oddajemy się publicznie i mówimy: ja naśladuję Jezusa, oddaję moje życie w Jego ręce i chcę wybaczenia moich win. I chrzest to jest ta rzecz, którą człowiek podejmuje w zrozumieniu, że Jezus umarł za nasze grzechy, zmartwychwstał i dzięki temu tak naprawdę możemy żyć. Pamiątką tego jest właśnie Wieczerza Pańska. Że Jezus oddał swoje życie, zmartwychwstał i On żyje dla nas. I w ten sam sposób my możemy umrzeć dla naszych grzechów, zmartwychwstać jako nowe stworzenie i żyć dla Niego. Kiedy podejmujemy taką decyzję w życiu chrześcijanina, pojawiają się różne problemy, różne trudności. Czy jest ktoś, kto nigdy nie doświadczył żadnej trudności, żadnej sytuacji kryzysowej, gdzie musiał po prostu wybrać pomiędzy jedną a być wiernym Bogu? Czy jest ktoś, kto nigdy czegoś takiego nie miał? Myślę, że każdy z nas coś takiego miał. Kiedy zaczynamy spotkać się z Panem Bogiem i szatan przez cały czas robi coś, żeby zniechęcać, coś, żeby oddalać nas od Niego, coś, co skupi naszą uwagę na te trudne sytuacje, te trudne momenty naszego życia, zamiast skupiać się na Jezusa i na możliwości, które On może nam dać, jeżeli oddajemy wszystko w Jego ręce. To jest bardzo ważny element życia chrześcijanina i Pan Bóg tego nie zabierze. Pan Bóg wie, że czasami różne upadki, różne błędy albo różne trudne sytuacje są potrzebne do tego, żeby skazywać nam drogę i miejsce w naszym sercu, które powinniśmy zmieniać. Kiedy Jezus zostawił Wieczerzę Pańską, to nie było tylko po to, żebyśmy przychodzili raz na kwartał, czy raz na rok, czy raz na jakiś czas jeść smaczny chleb i dobry sok winogronowy pić. To było po to, żebyśmy mogli się zastanowić nad naszym życiem i żebyśmy zrozumieli, że od tego momentu możemy działać inaczej, bo Jezus daje nam kolejną szansę.
I to jest piękne. Bo nieważne ile razy byśmy mogli oddalać się od Boga, nie wiedząc, że oddalamy się czasami, to Pan Bóg przez cały czas będzie starał się robić kroki wobec nas, po to, żeby nas ratować, póki trwa czas łaski w niebie, póki Jezus służy świątyni. Poznałem jednego człowieka, który miał pewną trudną sytuację. On był właścicielem stacji paliw. Wiecie, które dni zazwyczaj stacje paliw mają największe zarobki? Piątek wieczór, sobota, ewentualnie niedziela. Szczególnie na autostradach. I on, to nie jest Polak, to jest osoba z Ameryki Łacińskiej. On w momencie, kiedy zaczął studiować Biblię, zrozumiał, tak, że w Biblii od początku do końca nie ma ani jednego wersetu, który by powiedział, że świętość soboty została przeniesiona na inny dzień. I on wiedział, że Pan Bóg chce, żebyśmy Go chwalili w dniu, który On nam dał i który On chce, żebyśmy przychodzili do Niego. I on miał ten dylemat w pewnym momencie, jakby co teraz robi ze swoim biznesem, który jest otwarty po prostu non-stop. I on się zastanawiał, jeżeli ja zamknę ten biznes, to ja nie będę miał tak naprawdę, żeby nakarmić całą rodzinę. Jeżeli ja zamknę ten biznes w sobotę, będzie miał mniej zarobku, będzie na stratę. Ale on w pewnym momencie zrozumiał, że jest obietnica w Biblii, która mówi, jeżeli my coś zostawiamy dla Pana Boga, my odzyskamy i stokrotnie więcej tutaj na ziemi, ale Pan Bóg też obiecuje, że daje nam życie wieczne. I zgadnijcie, co on zrobił. On najpierw się nie poddał tą próbę i otworzył dalej. Otworzył dalej. Co ciekawe, Pan Bóg zaczął do niego przemawiać. I w weekendach zaczęły się robić dziwne rzeczy, że on mimo wszystko, że miał otwarte, miał mniej zarobków. I rozmawiając z tą osobą, ja mu powiedziałem, słuchaj, a może dałbyś Bogu szansę podziałać? Może dałbyś Bogu szansę zrobić pewien cud, na który ty oczekujesz, robiąc na własną siłę, a może On ma coś innego przygotowane dla ciebie. Przeczytaliśmy różne wersety z Biblii, które właśnie mówią o tej obietnicy, że Pan Bóg nie zostawi człowiekowi samemu, jeżeli coś odda dla Jego imienia. I on zdecydował się, on samą tą stację i pewnego dnia, jak zaczął patrzeć właśnie, jak idą te wpływy pieniężne, on zauważył, że on zarabia dwa razy tyle w tygodniu, co by zarabiał, gdyby otworzył cały weekend. I on zrozumiał, że ważniejsze jest stawić Pana Boga na pierwszym miejscu, bo Pan Bóg jest wierny. My czasami możemy nie być do końca wierni tak, jakbyśmy chcieli.
Ale niezależnie od niczego, Pan Bóg zawsze pozostanie wierny. Pan Bóg zawsze pozostanie lojalny wobec tych, którzy decydują iść za Nim. Wiecie, kiedy przechodzimy do Pana Boga, jest bardzo ważne, żebyśmy zrobili ten krok pozwolenia Pana Boga działać. Jeżeli ja nie pozwalam Panu Bogu działać, to w jaki sposób ja chcę zobaczyć Jego rękę, w jaki sposób ja chcę zobaczyć Jego moc w moim życiu, jeżeli ja nie zrobię ten krok, który pozwoli Panu Bogu zrobić cuda w moim życiu. I czasami to jest kwestia naszego ego, bo nie chcemy pewnych rzeczy zostawić, nie chcemy pewne rzeczy zmieniać, bo to jest przyjemne, bo to się nie opłaca. Ale wiecie, kiedy dajemy Bogu szansę, to rozumiemy, że o wiele bardziej opłacalne jest to, kiedy Jezus działa w naszym życiu. Nawet jeżeli to jest kosztem chwilowego jakiegoś przyjemnego przyjemności albo zysku, Pan Bóg obiecuje, że daje nam stokrotnie więcej. Jest to potrzebne. Potrzebne jest zrobić pewne kroki też w kierunku Pana Boga. Jest takie powiedzenie, że Pan Bóg robi prawie wszystko, my robimy prawie nic. Ale jeżeli my nie zrobimy nasz prawie nic, Pan Bóg nie jest w stanie zrobić Jego prawie wszystko. Jeżeli to jest zrozumiane. Jeżeli my nie zrobimy rzeczy, które Pan Bóg pozwala, żebyśmy samodzielnie mogli działać, to On nie będzie mógł zrobić te rzeczy, które On wie, że my nie jesteśmy w stanie zmieniać. I zmiany w naszym sercu działają tak naprawdę z dwóch stron. Kiedy ja zdecyduję iść za Panem Bogiem, kiedy ja zdecyduję oddalać się od swojego i kiedy Pan Bóg może transformować moje życie na coś innego, niż było do tej pory. Okej, tak, teraz o wiele lepiej. Więc fakt jest taki, że Pan Bóg chce działać i my to wiemy. My to czytamy w Biblii i o tym mówimy w Kościele przez cały czas. Ale w życiu chrześcijanina pojawia się taki moment, kiedy jest taki zastój i nie widzimy działania Pana Boga. My prosimy i nic się nie dzieje. My chcemy coś osiągnąć i nie widzimy tą zmianę i człowiek się zastanawia, czy ja może idę w tym dobrym kierunku. Podczas szkoły soboty rozmawialiśmy o jedną rzecz, która mówi, że ci, którzy chcą iść za Jezusem, którzy chcą być wierni Bogu, będą prześladowani. Jest inne miejsce w Biblii, które mówi o tym, że wszyscy, którzy idą za Jezusem, mają przynieść dobre owoce. Zastanówmy się przez jakiś czas na nasze życie, na moment. Czy my jesteśmy prześladowani w tym czasie ze względu na to, że jesteśmy chrześcijanami? Czy nasz Kościół wzrasta?
Niewygodne pytanie. Nie musicie odpowiadać. Zastanówmy się, jeżeli jedno i drugie nie działa, a my mówimy, że głosimy Ewangelię, może coś dzieje się nie tak. Może coś, co nie jest nawet związane z samym głoszeniem Ewangelii. Może coś, co nawet nie jest związane z ludźmi, którzy są poza Kościołem, poza chrześcijaństwa. Może nie o to chodzi. Może chodzi o czymś, co dzieje się w środku, co powinno być najpierw zmienione, żeby Pan Bóg mógł w pełni działać i błogosławić Kościoła. W jaki sposób my działamy, w jaki sposób my przedstawiamy Jezusa przed innymi, to jest pytanie. I to nie jest łatwe. To nie jest łatwe. My chodzimy i jesteśmy ochrzczeni i uważamy, że jesteśmy czyści, jesteśmy w Kościele Adwentystów Dnia Siódmego i czasami popełniamy ten błąd, że myślimy, że Kościół jako instytucja może zbawiać. Nie, to jest błąd. Żadna instytucja nie zbawia, zbawia Jezus. To dlatego jesteśmy tutaj. To dlatego mamy Wieczerzę Pańską, bo zbawia Jezus. I Jezus rozumie, że może być w pewnym momencie, że nie robimy te rzeczy tak, jak powinniśmy to zrobić i powinniśmy przychodzić do Niego przez pewien proces. Otwórzcie ze mną Ewangelia Jana w 13 rozdziale i werset 10. Ewangelia Jana, 13 rozdział i werset 10. Biblia mówi następujące słowa. To jest moment, kiedy Jezus umywał nogi uczniów. Jezus mu odpowiedział, kto jest umyty, potrzebuje umyć tylko nogi, bo cały jest czysty. I wy jesteście czyści, lecz nie wszyscy. Więc tutaj jest bardzo ważna zasada. I to dlatego osoby, które zostali ochrzczeni w imieniu Jezusa, w imieniu Ojca i w imieniu Ducha Świętego, uczestniczają podczas Wieczerzy Pańskiej. Ponieważ oni już zostali w pewnym sensie, w pewnym dniu oczyszczeni, bo ochrzcili się i symbolicznie krew Jezusa oczyszczał ich wszelkich grzechów. Wyznawali swoje grzechy przed Bogiem i teraz przystąpimy tylko na odnowienie, na oczyszczenie część, która została powrócona. Jezus mówi do nich, jeżeli wy już zostaliście ochrzczeni, innymi słowami, potrzebne jest tylko, żebyście uczestniczyli w umywaniu nóg i Wieczerzy Pańskiej. Po to, żebyście kontynuowali to dzieło. Po to, żebyście przynieśli i na nowo zaczynali ze mną, bo tak, mogą być pewne błędy, ale nie zostawiajmy to tutaj. Idźmy dalej, zmieńmy nasze życie, zmieńmy nasze postępowania, bo wy jesteście po to, żeby przynieść Bogu chwałę i dać świadectwo na całym świecie, że Bóg potrafi zmieniać człowieka.
I to jest najlepsze świadectwo, które my możemy dać. To jest najlepsze świadectwo, które my możemy mieć. Ale czasami w Kościele dzieje się coś takiego, że my czujemy się winni. Jak zaczynamy mówić o tych grzechach, o tym, że powinniśmy się zmienić. Czy ktoś czuł się winny kiedykolwiek przychodząc do kościoła? Podnieście rękę. Zastanawiamy się dlaczego. Bo jeżeli ktoś przyszedł do mnie i krytykował mnie i atakował mnie, to nie było dobre postępowanie. Ale jeżeli ktoś przyszedł do mnie i ja nie potrafiłem przyjąć krytykę, to też nie było dobre postępowanie. Tutaj jest bardzo ważna rzecz w Kościele, której świat nie daje. My pójdziemy na zewnątrz w tygodniu, w pracy, na uczelni, w innych miejscach, cokolwiek to nie było. Robimy cokolwiek chcemy, nikt nam nic nie powie. Możemy przeklinać, możemy iść do pubu, możemy imprezować, nikt nam nic nie powie, tym bardziej ludzie będą nas zachęcać do tego, żeby zrobili takie rzeczy, tak? A Kościół może być jedyne miejsce, gdzie ktoś może nam powiedzieć, słuchaj, robić coś nie tak. I fakt, podejście może być błędne i na tym powinniśmy pracować. Nie chodzi o to, żeby pokazywanie palcem. Moja babcia zawsze mówiła, że za każdym razem, jak pokazujemy palcem komuś, to pokazujemy trzykrotnie z powrotem trzema palcami do siebie. Bo nie możemy osądzać kogoś, bo ktoś grzeszy inaczej niż ja, aczkolwiek mamy zasady w Biblii, które mówią, ej człowieku, idziesz błędną drogę, potrzebujesz naprawiać tą drogę, idź inną drogą, bo tam znajdziesz Jezusa i tą drogą, której idziesz, może doprowadzić cię do czegoś innego. I to jest bardzo ważne. I Kościół może być jedyne miejsce na świecie, które zostało do tego, żeby mieć te zasady moralne, które człowiek potrzebuje, mieć te standardy, które pozwolą też człowiekowi mieć tą równowagę psychiczną i stabilność psychiczną, która będzie nas chronić przed tymi rzeczami, które szatan proponuje na świecie. I tak może być tak, że ktoś nam powie, ej, robisz coś złego. Nie zwracajcie uwagi, czy to jest powiedzone w miłości, czy nie. Słuchajcie, może coś w tym jest. I Wieczerza Pańska jest po to, żebyśmy się zastanowili, może coś jest, co powinienem zmieniać. I nie chodzi Bogu o to, żeby was karać. Nie chodzi o to, żeby was poniżać czy upokarzać. Nie. Chodzi o to, żeby was zbawiać, żeby was zmieniać, żeby nasze życie było lepsze. Kiedy ja przychodzę do Jezusa, ja jestem pewien, że On chce zmienić moje życie. Kiedyś miałem taką sytuację w jednym zborze i to było czas Wieczerzy Pańskiej.
Po nabożeństwie ludzie się spotkali, rozmawiali w kościele. Ja wychodziłem z kościoła, bo miałem odebrać jeden telefon, wychodzę i poszedłem na spacer, robiłem takie kółeczko w tym miejscu. Patrzę i tam jest mały sklepik na rogu. I patrzę i mówię, jakieś znajome twarze. To było w sobotę. Tak patrzę, dwie osoby kupują. Starszy zboru i starszy diakon. A mówię, ludzie. I miałem dwie opcje. To znaczy w zasadzie miałem trzy opcje. Jedno, pójść nakrzyczeć, co wy w ogóle robicie. Druga opcja, dalej rozmawiać inną stroną i udawać, że nic się nie stało. Albo pójść do nich, przytulić i zabrać ich też na spacerek. Wybrałem trzecią opcję. Ja mogłem na nich nakrzyczeć. Ale krzyczenie na kogoś, rzucanie się na kogoś, jaki efekt będzie miało? Od razu jest mechanizm obronny człowieka. Ja mówię, słuchajcie, jesteśmy po Wieczerzy Pańskiej. Zasada Wieczerzy Pańskiej jest taka, że Jezus mówi, przemawia do nas, myślcie o tym, co ja oddałem za wasze grzechy i nie róbcie tego więcej. A wy robiąc to, co zrobiliście, łamaliście przykazanie Boga, innymi słowami popełnialiście grzech, za który Jezus musiał umrzeć. Kiedy ta świadomość dochodzi do nas, nasze działanie będzie zupełnie inne. Kiedy ja rozumiem, że przez moje grzechy, to, co ja zrobiłem, Jezus musiał oddać swoje życie, będzie nabrał zupełnie inne znaczenie, kiedy ja będę stawał przed pokusami. Bo jeżeli ja kocham Jezusa, ja nie chcę trwać w tym, co zabił mojego Zbawiciela. A Jezus przez cały czas przemawia. I to doświadczenie było niesamowite. Wiecie, co się stało z tymi dwoma osobami? Oni najpierw mieli takie oczy, jak zauważyli, że pastor idzie do nich i oni po prostu są przy sklepiku w sobotę i kupują. Ale jak zaczynaliśmy rozmawiać, oni się popłakali. Oni mówili, pastorze, to nie jest pierwszy raz. Po prostu chcieliśmy Coca-Colę i poszliśmy kupić. Ale chyba nie w pełni zrozumieliśmy, co Jezus musiał przejść, żebym ja się znalazł dzisiaj w tym miejscu w Kościele. I oni mówili, ja więcej tego nie chcemy robić.
Kiedy spotkamy Jezusa, On powinien nas zmienić. Jeżeli my się zmieniamy, to będziemy przynieść owoce. Tak, szatan nie będzie zadowolony, ale te owoce będą. My będziemy mieć ten pokój w naszym sercu. Będziemy pewni, że jesteśmy przyjęci w niebie i że Jezus zmienia nas na tyle, że wolimy właśnie oddać nasze życie, niż popełniać grzech przeciwko Jezusowi. To jest moment dzisiaj, który możemy odnowić to przymierze z Panem Bogiem, żeby iść dalej za Jezusem, nieważne to, co będzie szatan nam proponował w następnym tygodniu, w następnym kwartale. I nie chodzi o to, że Wieczerza Pańska jest przyzwoleniem na to, żeby grzeszyć przez kolejny kwartał. Nie. I nie powinniśmy to tak traktować. List do Hebrajczyków w 3 rozdziale mówi następujące słowa. List do Hebrajczyków, 3 rozdział od 6 do 8 wersetu mówi tak. Lecz Chrystus jako Syn panuje nad swoim domem. Jego domem my jesteśmy. Jeżeli tylko ufność i chwalebną nadzieję aż do końca niewzruszenie zachowamy. Dlatego, jak mówi Duch Święty, dzisiaj, jeżeli usłyszycie Jego głos, nie zatwardzajcie waszych serc. Dzisiaj, nie wczoraj, nie jutro. Jeżeli dzisiaj przychodzimy do Wieczerzy Pańskiej, żeby oddać nasze życie w rękach Jezusa, dzisiaj jest ten dzień, kiedy Jezus przemawia do twojego serca. Jezus woła. Jezus zostawił tą uroczystość po to, żeby cię wołać, po to, żeby cię zmieniać. Nie czekaj, bo z pewnością jest coś, co oddala nas od Niego. Ale pierwszy list Jana w pierwszym rozdziale i 9 werset mówi: jeżeli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jest wierny i sprawiedliwy, aby nam przebaczyć grzechy i oczyścić z nas wszelkich nieprawości. To znaczy, że nieważne co było od ostatniej wieczerzy do dzisiaj, dzisiaj możecie zacząć od nowa. Ale Jezus w Ewangelii Jana w 8 rozdziale, i otwórzcie ze mną, Ewangelia Jana, 8 rozdział, 10, 11 werset. Mówi tak. A Jezus podniósł się i widząc nikogo oprócz tej kobiety, powiedział do niej: kobieto, gdzież są ci, którzy cię oskarżali? Nikt cię nie potępił? Ona odpowiedziała: nikt, Panie. A Jezus powiedział do niej: a ja ciebie nie potępiam. Idź i już więcej nie grzesz. Czy wy rozumiecie, że te słowa mogą być do was adresowane?
Bo jest oskarżyciel, który przez cały czas mówi: i ci, którzy są tam w sobotę zgromadzeni w kościele, oni są grzesznikami. Oni zrobili to, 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 to i to. A Jezus, przychodząc do nas, podnosi głowę i mówi: czy widzisz kogokolwiek, kto by cię oskarżył? Czy wy widzicie szatana w tym momencie? Nie. Jezus mówi: ja nikogo nie widzę. Czy słyszałeś, żeby ktoś cię potępił? Słyszeliście głos szatana, który krzyczy i mówi, że wy zrobiliście coś złego? Chyba nie. Jezus mówi do was: a ja cię nie potępiam. Ale idź i grzesz nie więcej. To jest ta równowaga, którą możemy znaleźć w Chrystusie. I dzisiaj, przystąpiąc do wieczerzy, pamiętajcie o tym, że nie ma oskarżyciela, który mógł zwyciężyć nad wami. Nie ma złych sytuacji w Kościele, które mogły być silniejsze od was. Ale jest Chrystus, który patrzy na was i mówi: ja cię nie potępiam, chodź jeszcze raz do mnie, zacznijmy. Ja ci obiecuję, że pójdziesz i nie będziesz więcej grzeszył, bo ja zmienię twoje życie. Amen.